Aby wysyłać klientowi szybkie powiadomienia o najbliższych zobowiązaniach podatkowych i ZUS, ustaw szablony wiadomości. Przejdź do zakładki Platforma Szablony wiadomości. Kliknij Dodaj szablon, wybierz typ, rodzaj, nazwę oraz temat. Uzupełnij treść wiadomości, korzystając z automatycznych wartości okres, kwota i termin. Na zakończenie kliknij przycisk OK. Teraz możesz wysyłać klientowi powiadomienie. Wejdź w zakładkę Platforma, kliknij Wyślij info na platformę. Wybierz okres, wyszukaj klienta i zaznacz checkbox. Dane, które możesz wysyłać na dany moment, pojawią się w okienkach. Wybierz, który rodzaj wiadomości chcesz wysłać, SMS czy e-mail i kliknij odpowiedni przycisk. Jeśli chcesz umieścić te informacje w panelu www klienta, zaznacz checkbox i kliknij Wyślij dane na platformę.